Oszukano Cię na Vinted? Nie panikuj. Oto co zrobić. Cześć moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy o oszustwach na Vinted i jak sobie z tym radzić. No więc, jeżeli zostaliście oszukani, na przykład kupiliście popa i ta osoba nie wysłała Wam oryginalnej figurki, tylko fejka, nie panikujcie. Da się to ogarnąć. Także tak, po pierwsze, najważniejsze co musicie zrobić to odebrać przesyłkę, zobaczyć, czy ta figurka na pewno jest fejkiem, czy nie. I później, jeżeli okaże się, że to fake, to robicie mu zdjęcia, zaznaczacie różnicę między figurką, którą e, kupiliście, a którą otrzymaliście. Najlepiej zaznaczcie takimi czerwonymi kółeczkami. Wiadomo, jak się edytuje zdjęcie, to można pozaznaczać takim, taką opcją rysowania, żeby były one bardzo dobrze widoczne dla supportu Vinted, bo wiadomo, oni mogą się na tych figurkach zbytnio nie znać. Kolejną fazą tego jest czekanie. Czekanie, aż Vinted się tym zajmie. Także to zazwyczaj zajmuje około dnia lub dwóch, żeby Vinted to rozpatrzyło. I tak, jeżeli otrzymaliście tego fejka, to możecie go odesłać. Zazwyczaj jest to niestety na wasz koszt. Chyba że mieliście opcję darmowej wysyłki, no to wtedy za nią nie płacicie. Ja tak miałam taką sytuację, gdy zostałam oszukana, także na szczęście ja nie musiałam płacić, ale generalnie no tak jest, że często trzeba płacić za to odesłanie figurki, no i po prostu odsyłacie. E, także zaznaczacie na Vinted, że mam problem, jest taka opcja. Wtedy wysyłacie te zdjęcia, piszecie, jaki jest problem. No i support to powinien rozwiązać. Wy odsyłacie figurkę, tamta osoba mm, zaznacza, czy odsyła, odesłaliście tą figurkę, którą wysł-, której wysłaliście zdjęcia. Jeżeli tak, to dobrze. E, no i tak, jeszcze jedna ważna sprawa. Jeżeli odsyłacie tą figurkę, zawsze zróbcie jakieś nagranie, jakieś zdjęcie tego, że ta paczka została zapakowana, że ta figurka, którą faktycznie wysyłaliście jej zdjęcia, ona była włożona do tej paczki, żeby ta osoba nie mogła Wam robić problemów z tego, że Wy nie odesłaliście tej figurki albo coś. Także pamiętajcie, żeby zawsze robić zdjęcia i nagrania, jeżeli coś wysyłacie, i tak nie zostaniecie oszukani. Pamiętajcie o tym, żeby wszystko ładnie pozaznaczać, żeby wysłać supportowi, żeby opisać sytuację, bo pamiętajcie o tym, że oni mogą się nie znać. Także jak najbardziej mm, piszcie w sposób tak, jakbyście tłumaczyli to osobie, która nigdy pet shopami się nie zajmowała. Tak. No i w sumie to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że uda się rozwiązać Wasze problemy, że nie zostaniecie oszukani, ale jeżeli zostaniecie oszukani, to mam nadzieję, że się przyda Wam ten filmik. No i powodzenia generalnie. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!